Ja nie mogę, wydupiło mnie jakiś... Kurwa zadupie jebany, kurwa, teraz nie wiem jak ja...
O nie! W śmigło się wpieprzyłem, nie?
Markus, co robisz, pajacu, no?
No ej, mi się teraz wszystko rozłącza.
No tak się rozłącza, to się nie wchodzi więcej, kurwa.
No i ja kurwa nawet pada nie dotykam, a mi się wszystko wyłącza.
Kurwa, psujesz.
To czekaj, wyjdę na chwilę z grupy i ogarnę wszystko.
Kurwa, wchodzisz na live'a i co za obciach, no.
On ciągle na chwilę wychodzi.
No. Trochę obciach na live, jak kurde jakiś pajac ci wchodzi, wychodzi, wychodzi, kurwa wchodzi. Przepraszamy za stolca, ale on ma 13 lat, więc wiecie, może jeszcze się nie ogarnął trochę.
Lecisz.
Spadaj, no nie, no fuck. No nie. No. Ja pierdzielę, ała, ała. No nie, i będę się turlał do końca.
Czekaj, idę ci pomóc. Ej, lo, jak spadłem. I zginąłem.
No i brawo. No nie, jeszcze twoje ciało mnie potrąciło.
Zjedz coś.
Ej no kurwa macia, zaraz zginę, ty.
Ej, co jest? Ej, ktoś tu strzelił? Ej, o co?
Ta,
<laughs> Ja nie wiem, co to było.
Jakiś grubas, ty!
jakiś wieśniak mnie zabił.
Jakiś grubas w ciebie strzelił, o co chodzi? Zaraz się z nim rozprawię. Your fault, man! Aha. Żeś mnie po drodze przejechał też, nie?
Ciebie?
Jo. Gruba świnia, ty. Dawaj pieniądze.
Coś ty odjebał, kurwo jebana. A was dojebie zaraz, nie?
To kwiatek lata!
Dobra.
Ale chyba grafikę zmienili, czy mi się wydaje.
Mam!
Co to jest? Weź go zajeb.
Mam! Będę leciał!
Ukradnij mu to. <laughs>
Wsiadaj!
O ej!
Wsiadaj!
Dzięki!
Wsiadaj!
No bo żeś mi się władował tu pod ten.
O fuck, zabili mnie czołgiem, kurwa.
Ej, nie dość, że spierdolił, to jeszcze straciłem 1000 dolców, bo zadzwoniłem po helikopter, który zaraz zniknął.
Lecę! Jest! Lecę! Ukradłem!
A mnie zabił czołg, kurwa mać.
No nie! Dostałem w silnik! Fuck! Spadam!
<laughs> Widzę jak spada tylko, ty.
Nie! No, <laughs> no fuck!
<laughs> Masz mi ty chamie.
Jakim cudem czołg tak wysoko może celować, że to jest chore?
Dobra, dobra.
A to ty byłeś, to ty helikopterem lecisz? Dobra.
<laughs> Ta. Dobra, ten już wyskoczył, a teraz ja szukam dla siebie samolotu. Tu jest.
Gdzie lecimy później?
Dobra, ja tu dla was oczyszczam,
No fuck!
Ale oczyście to tutaj, bo ja tutaj co wyskoczę tego helikoptera samolotu, to mnie zabiją.
to... Dobra, czekaj, czekaj.
Ja jednego zabiłem typa.
Ale ciągle się respią, jak tu cały pas startowy był wcześniej czysty, a teraz...
Pierdolę, skacz. Skacz z tą czapką, kurwa.
Skakuj! Skakuj, Zenek!
O, zabiłem się!
No kurwa.
Leć!
No jeszcze mi tu jakiś samolot ko mnie się rozpierdolił. Prawie by mnie przejechał.
No to ja właśnie!
<laughs>
No nie wiesz, i skleiłem od razu, no.
Ej, wojsko przyjechało.
O kurwa, stary. No kurwa mać!
Oj!
<laughs>
Zobacz jego z pięści.
I kurwa już mnie nie ma. No ja pierdolę!
Aha!
Nie! Ja pierdolę! Trzeba było wyskoczyć. No kurwa mać!
No gdzieś! Ej, no kurwa!
Ja pierdolę, ty się nauczysz kiedyś jeździć, czy mam ci wyjebać granatem w ten samochód?
Ej, wymusiłeś kurwa pierwszeństwo!
I wypierdoli w cholerę, zaraz zobaczysz.
Ej, co jest z nim? LOL? Łatwiejszy, ale tak.
Kurwa mać!
Co tam znowu?
Uwielbiam jak się... No kurwa mać!
<laughs> Poleciał. LOL.
Ląduje teraz frajer.
Ała, i na twarz jak zawsze. Ale grind. Ugh. Oh yeah. <laughs> Aha. No ja pierdzielę.
Ej!
No nie wierzę.
Ej!